Ma.
Mama, tak. A to kto to jest?
Babcia.
Babcia. A to kto to jest?
Nanusia.
Ślicznie. A to kto to jest?
Dziadek.
Nie dziadek, dziadzio.
Dzie-
Dziadzio, tadzio.
Dziadzio, dziadzio.
O, tu mi się coś źle wydrukowało. A to kto to jest?
Jejuś.
Daruś, brawo. A to kto to jest?
Babcia. Babcia Eja.
A to kto to jest?
Tata.
A to?
Busia.
Dobrusia. A to kto to jest?
Andrzej.
Dziadzio Andrzej. <laughs>
Dziadzio Andrzej.
A to kto to jest?
Wujek Andrzej.
Wujek Marcin.
Wujek Marcin.
Brawo!